Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym stajennym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj się będzie tyle działo. Dzisiejszy dzień jest taki pełen wrażeń, że o matko, dlatego muszę nagrywać z niego vloga, bo bym potem zapomniała o połowie rzeczy i bym Wam nie powiedziała, a ja muszę Wam wszystko powiedzieć. Także tak, wjeżdżam do Rio Grande, jest godzina 14:30 i pierwsze, co dzisiaj mamy, to kowala. W końcu przyjeżdża do nas kowal ortopeda Adam Król i zrobi Dili wyjątkowe ortopedyczne podkowy, których jeszcze nie miała. To będzie coś zupełnie innego niż te okrągłe, które miała rok temu. Sama jestem ciekawa, co wymyślił. Powiedział, że ma plan na kontuzję Dili i ma plan jakby na jej kopytka, także no, zaraz już przyjedzie, bo będzie o 15, pół godzinki czekania i będzie. Po kowalu przyjeżdża weterynarz do Dili, ponieważ miała takie incydenty, że ciężko jej się oddychało, tak jakby świszczała, nie wiem jak to powiedzieć, to nie było aż takie świszczenie, tylko takie, no takie cięższe oddechy i weterynarz będzie jej robił bronchoskopię, czy jakoś tak. Jest to badanie dróg oddechowych, będzie jej taką rurą wchodził przez nos właśnie do dróg oddechowych i patrzył, czy tam nie ma żadnego zapalenia, czy astma się może jej nie zaczyna, tak jak mi, bo w sumie się mówi, że jaki właściciel, taki koń, więc może mieć astmę, skoro ma tyle uczuleń na różne pyłki. Także zobaczymy, będzie weterynarz od razu po kowalu. Po weterynarzu mamy pożegnalną sesję z Primą i z Foto i Bastą. Marzy mi się takie zdjęcie naszej całej rodzinki, czyli ja, Mati. Mati dojedzie do nas pociągiem, bo ma jeszcze zajęcia na studiach, bo Mati zaczął studia. Prima i Dila. I wzięłam takie eleganckie ubrania ładne i zrobimy piękne zdjęcie. Dzisiaj jest ładna pogoda, świeci słoneczko, więc nawet dziwnie jak na Polskę, że tu słońce świeci. No więc jakoś po 17 będzie foto i basta i też Wam nagram z tego urywki, z tej sesji i chcemy wywołać to zdjęcie w taki duży jakby obraz i powiesić sobie w salonie, aby było na pamiątkę, ponieważ Prima już niedługo wyjeżdża. I jeszcze ostatni punkt dzisiejszego dnia to rozdzielanie już Dili i Primy. No. Dzisiaj będą już w osobnych boksach, a w weekend pewnie Prima już wyjeżdża. Także naprawdę dzisiejszy dzień jest pełen, pełen wrażeń i zostańcie ze mną i oglądajcie. Cześć szkapy! Halo! Halo! Cześć wielkoludzie! Cześć wielkoludzie! No cześć! Cześć Dilucha! Lucha! Sianko sobie zajadacie, wróciłyście właśnie z padoczku.
Zajada ci sianko. Ty też będziesz miała Prima Kowala, no. Ty też? Już drugiego w swoim życiu krótkim. A przez ostatnie 2 dni zarówno Dila, jak i Prima miały odklejki i powstawiam Wam teraz nagrania, które <laughs> nagrywaliśmy z Matim i były też na Instagramie. Także no, oglądajcie. Hej! Co wy? Primusia przez ostatnie dni uczyła się też, jak już być przywiązana, tak aby w transporcie nie było problemów. Przywiązywaliśmy ją z Matim, czyściliśmy tutaj, także no wychodzi jej to już bardzo ładnie, już wie, o co chodzi. I w sumie od razu załapała, ani razu się nie zbuntowała, będąc przywiązana. Słuchajcie, ani razu. Nie, od razu wiedziałaś, o co chodzi. Także super, myszko. Teraz się trochę poczyścimy i zaraz już pan Kowal powinien być. Poczyszczę ją dilibraszką, bo koniom teraz schodzi sierść letnia i zmieniają sierść na zimową. I zobaczcie, ile tej sierści letniej wychodzi. Mnóstwo. I znowu jej się pojawia taki puszek. Puszek źrebięcy już zszedł, ale teraz pojawia się puszek sierści zimowej. O, i stara sierść, jak pięknie teraz schodzi cała. O, proszę bardzo. Primusia już jest cała wypielęgnowana, zobaczcie, jak się błyszczy. A wiecie, jakie to futerko jest milusie. Ona jest taka milutka, taka mięciutka, nie? No więc ładnie grzywa zrobiona, nóżki zrobione, ogonek zrobiony. Zobaczcie, jaki ona ma śliczny rudo-czarny ogonek. Tu boki ma całe rude. Tak to fajnie wygląda. Normalnie, Prima, komponujesz się z liśćmi na jesień. No tu błyszcząca, tu błyszczący zadek, grzywa jeszcze mokra od odżywki. No. Czekamy na kowala.
Przyjechał Mati i zrobił od razu pudełka, już się nauczył. Wszystko pięknie.
Tak, szybciej do domu. Im szybciej, tym szybciej.
<laughs> Oj, dzisiaj za szybko nie pojedziemy do domu, bo będziemy odsadzać źrebaczkę i trzeba będzie przez noc patrzeć, jak się zachowują.
Przez noc?
No, będziemy tu spać dzisiaj.
No by cię posrało, już raz spaliśmy w odcinku. Zapraszam na kanał Mati, w którym śpimy w stajni.
Nie. Dobra, teraz Matiś mi jeszcze wszystkie pasze przesypie do pudełek.
Po co ci jeszcze przesypać?
No, jeszcze pasza się, może zobaczyć, czy tam pasza się nie kończy i przesyp tą paszę. Sieczkę przesypałeś?
Tak. Jest jeszcze.
No, tam paszę możesz wsypać, bo tam wejdzie to pudełko.
No jeszcze jest.
No i otręby. A ja idę do Diluni, bo Dilunia ma cały czas robione nowe, szybkie podkowy tam właśnie. No dobra, Diluśka jest już... O właśnie, po kowalu, tak, podobają ci się buciki. Pierwszy raz od roku ma w końcu podkowy. Ale to nie byle jakie podkowy, słuchajcie. To są szybkie podkowy. Dawaj, Dilunia, nóżkę. Zobaczcie, jak one wyglądają. Proszę bardzo. Dili nowe buty. I tak, tutaj mamy masę, która będzie amortyzowała ruch Dili, aby nie bolało jej w środku to kopyto, ten staw kopytowy. Tutaj mamy wkładkę, która daje dodatkową jeszcze amortyzację i podkowę, która jest wyrolowana i odciąża ścięgno stawu kopytowego. Także zobaczymy. Czekamy teraz na weterynarza, który będzie robił jej to badanie dróg oddechowych i od razu zobaczy, jak w tych nowych podkowach chodzi. Także dam Wam znać, czy już możemy wracać do normalnej pracy, bo podkowy zdziałały cuda. W oczekiwaniu na weta zrobimy jeszcze kopytka olejem, o, żeby już dopełnić cały zabieg kopytowy. W oczekiwaniu na weta zdążyłam wyczyścić całą Dilusię też. Kopytka się błyszczą.
Tu musisz pozamiatać jeszcze.
No, Mati ją dokarmi, <laughs> bo nie chcę jej dawać na torf, bo ten wsiąknie cały olej z kopyt. Więc tutaj sobie schnie, ale już weterynarz zaraz będzie. Także, Boże Mati, pozamiataj to.
To jest mój konik i ja o niego dbam, żeby nie był głodny.
No jejku, jejku. <laughs> Jesteśmy już po badaniu Dili i idziemy na sesję. Jest już Asia, Dilunia wypiękniona, Mati też jest, Prima też jest i idziemy, jest akurat zachód słońca, idziemy na ładną, pożegnalną sesję. A co do Dili, to ma dużo płynu w gardle i w tchawicy i ten płyn pobraliśmy do badania, także może to być początek astmy albo jakiejś innej choroby oddechowej. Do końca tygodnia powinny przyjść wyniki badań, no i wtedy zobaczymy. Ale ona w ogóle nie kaszle ani nic, więc no w sumie nie wiemy, co to jest. Tylko tak czasem ciężej oddycha. No więc wam jak przyjdą wyniki, to wam powiem.
Dobra, pożegnalna sesja zrobiona, jeszcze szybko zdążyliśmy przed zachodem słońca i zdjęcia wyszły mega słodkie, także na pewno zobaczycie efekty na Instagramie. No i Dila pierwszy raz grzecznie stała na zdjęciach, bo jeszcze jest na głupim Jasiu, bo podczas badania była usypiana i wiecie, jeszcze nie ogarnia życia, <laughs> bo jeszcze ją narkoza trzyma, także spoko. A co do nogi Dili, to patrzyliśmy z weterynarzem, jak chodzi w nowych podkowach. No ale weterynarz powiedział, że trzeba jej dać jakieś 2-3 dni, żeby ona się do tego przyzwyczaiła, bo na razie dziwnie chodzi, bo ma zupełnie coś innego na nogach. Także za 3 dni zobaczymy znowu. Dobra, słuchajcie, przyszedł ten czas, ta godzina, rozdzielamy Dilę i Primę i wam jeszcze nie mówiłam, w sumie mówiłam tak po trochu, ale Dila zmienia stajnię i Dila zmienia dzisiaj tą stajnię, także już do niej zaraz wychodzi. Nie wyjeżdża, tylko wychodzi. Ponieważ przenosimy Dilę do innej stajni, ale nadal do stajni w Rio Grande. Tylko ta stajnia jest bardziej oddalona, jest tylko prywatna, będzie z dala od szkółki, z dala od niechcianych gości. Także Dila zmienia teraz boks, idzie już do nowej stajni, a Prima zostaje tutaj, aby się czuła bezpieczniej w starym boksie, żeby miała coś, co zna. No, także jeszcze raz Was proszę, że nie przyjmuję odwiedzin w stajni. Teraz Dila będzie stała w zupełnie innej stajni w Rio Grande, oddalonej. Tam jest całkowity zakaz wejścia. Od razu, jeśli ktoś tam obcy wejdzie, zostanie pogoniony, bo stajnia jest strzeżona. Także bardzo jeszcze raz proszę o jakimkolwiek zakazie odwiedzin nas w Rio Grande. No dobra, także słuchajcie, zaczynamy. Dila już obudziła się całkowicie z narkozy, także możemy już z nią iść. No i Primka będzie tutaj, będzie miała dwa wielkie boksy dla siebie przez kilka dni, a potem w weekend wyjeżdża do nowej stajni. Jesteśmy już w nowej stajni i Dila nawet nie zauważyła, że nie ma Primy z nią. Poszła sobie do sianka i nawet nie zarżała. Nic, wyrąbane. Jakby Primy nigdy nie było. Dobra, idziemy zobaczyć, jak teraz Prima, bo Mati z nią został. Jesteśmy u Primy. Prima dostała meszyk i na razie zadowolona. A Matiemu smutno.
Smutno mi.
Nie płacz. Nic jej nie będzie. No, zajada meszyk. Tak, już jest dorosłym konikiem.
Ja będę twoją mamusią.
No, możesz z nim dzisiaj spać.
Masz mleczko.
Mati. <laughs> Co, Dila? Nic? Nie zarżysz nawet za Primką? Ty już miałaś jej dosyć, nie? Ty już miałaś jej dosyć. No, sianko jest. Wszystko jest. No. <laughs> Co? Będziesz miała nowych sąsiadów? No tak.
No, to jest twoje nowe mieszkanko, Dila. Twoja nowa stajnia. No tak. I w końcu Dila będzie miała okienko, żeby patrzeć na świat, a nie za kratami, nie? No tak. Co, Primulko? Taka grzeczna jestem? Tak? Ojojku. Kubka idzie stresowa, ale grzeczna jestem. Dobra, zabieram wszystko, co Dili. Kantary. To też będę wszystko wieszać Dili. I idę do Dili. Prima jest już dużym konikiem, nie? Taka duża jestem, samodzielna już. Już trzeba dać matce spokój. No, dostała sianko też. Tak. Odyseja będziesz ją pilnować, co, Odysia? No, brudny od sianka. No, więc sobie ładnie jedz. Kamera zostaje na razie z Primą. No i potem ją będziemy do Dili stajni przenosić, aby mieć wgląd na Dilę. No, a tutaj już jest chillera, widzę. Chillera, utopia. To jest najlepsze rozdzielenie koni na świecie. Tak. W ogóle dałam teraz zdjęcie na Insta, że Dila wita z nowego domku, ale bardzo dużo osób z Was się wcale nie nabrało i napisaliście, a pewnie inna stajnia, ale cały czas w Rio. No nie da się Was nabrać. Jedziemy teraz na chwilę do domu, ale do tego bliższego domu, zjeść kolację i trochę posiedzieć i potem znowu wrócimy do Dili i do Primy i zobaczymy, jak sobie radzą. Jesteśmy teraz po godzinie z powrotem i Primka luzik. Dila zaczęła trochę bardziej rżeć. Tam rży co jakiś czas, ale pomiędzy tym je sianko. A Prima ma dużo sianka i luz. Nie? Primulka. No i ogólnie dzisiaj mamy wtorek, nie? I Prima wyjeżdża w czwartek po południu, już ustaliliśmy transport. I Prima ma wyjazd do nowej stajni w czwartek po południu, więc na pewno też z tego będzie odcinek. I jeszcze będzie odcinek z wyprawki Primy. Nie wiem, czy już był, czy będzie, chyba będzie dopiero. No. Także dużo zmian u nas teraz nastaje.
Ja też się wyprowadzam.
My się już wyprowadziliśmy.
Nie, ja wracam do mamusi.
<laughs> Ojoj! No co to? No co to było dzierżenie? Idzie sianko. Idzie sianko sobie. No. Dobra, idziemy jeszcze do Dili. I przyjadę do nich jutro rano, z samego rana, o 8 jakoś będę. Co tam, Dilka? Dobrze? Dobrze?
Chyba git. Nowy dzień, godzina 8 rano, właśnie wjeżdżam do Rio, do dziewczyn, zobaczymy, jak przetrwały noc. Jak patrzyłam na kamerę na Primkę, to mega spokojnie, nawet sobie spała północy, leżała, także mega na chillu. Dilkę nie wiem, ponieważ nie mam jeszcze u niej kamery, także zobaczymy, ale stajni mi rano pisali, że wszystko dobrze, także chyba będzie dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry, co to za mały dorosły konik? Wzięłam Primuśkę na spacerek, no bo jak wiecie, już jutro wyjeżdża, także nie będę ją łączyć ze stadem, bo to nie ma sensu. No i spokój. Daję radę, mała. Nie? Masz trawkę. No tak. Auto jedzie? A jak mnie przywitała, jak weszłam, jak zarżała. Całą noc sama. I w końcu ktoś znajomy, nie? A Mati cię kazał wycałować. <laughs> Chodź, myszko. No chodź. No tak. Chodź, chodź. <laughs> No co tam? Prymulka przyszła się przywitać z wami. Z rybakami. No, to za trzy pyski. Trzy pyski. <laughs> Co tam, Dilunia? Radzisz sobie bez dziecka? Radzisz sobie? No będzie dobrze wszystko, tak, będzie wszystko dobrze, no. No Dilka trochę patrzy, czy Primka zaraz nie przyjdzie. Nie. Szukasz dziecka. Ale tragedii nie ma. Co, mycho? No przynajmniej dużo chodzi, to nóżkę rehabilituje. <laughs> Dili co chwilę leci mleko strumieniami. Normalnie patrzcie, ile jest na końcach. I przed chwilą nagrywałam Matiemu fontannę, która po prostu wyleciała z wymion. Mogę wam tu wstawić. Nie, mleczko ci leci. No. To by było na dzisiaj tyle. Jak widzicie, konie dobrze znoszą rozłąkę, o wiele lepiej niż myślałam i fajnie, bo to wyszło jakby od nich. Dila pokazała, że ma Primy dosyć. Prima się usamodzielniła i jest serią mega spoko. Teraz idę po Matiego i będziemy nagrywać drugi odcinek, jak szykujemy Primę do wyjazdu. Także na pewno i z wyjazdu, i z pakowania Primy, i zrobienia jej wyprawki. Wszystkie odcinki będą, także koniecznie zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. I do zobaczonka. Pa, buziaki!